Siemano z rana, witajcie kolejnego dnia. Przyjechałem właśnie na pole. Coś troszeczkę popadało w nocy, ale nie ma tego dużo, nawet się do nóg nie klei, więc jest spoko. Muszę teraz sprawdzić, czy tutaj wszystko z tą maszyną, czy się nic nie ubluzowało. Jeszcze ją przesmarować, chociaż wczoraj była smarowana, więc przesmaruję tylko te główne sworznie na tych najważniejszych elementach, na tych łapach. I to tyle. Trzeba będzie go zrzucić, przewieźć na następne pole i zaczepić się do tamtego agregatu, który na mnie czeka. Jego chyba też trzeba będzie nasmarować. Przygotować, muszę sobie przypomnieć, jak to wszystko działa. Ja go gdzieś tam przez chwilę w zeszłym roku używałem, ale ja nie mam aż tak idealnej pamięci co i jak, bo tam jest kilka jakichś takich kruczków, jeśli chodzi o zamykanie, otwieranie zaworów, ale to ogarnę. Ewentualnie jakbym czegoś nie wiedział, to będę dzwonił do Eda. Więc wszystko wiemy. Muszę to jakoś sprawnie na polu rzucić, tak żeby się to dało potem w miarę łatwo zaczepić, bo z tym może być problem. Tak jak ostatnio, więc na równej glebie to muszę uczynić. I tyle. I będziemy się brali do roboty. Trzeba będzie zarzucić tamten, ustawić i ruszać. Tak więc będziemy się widzieli, jak już będę ogarnięty i będę się szczepiał. Okej, czas na taką małą ciekawostkę. Nie wiem, czy znacie taki typ zaczepów. Nie wiem, czy wiecie, że tutaj jest taki bajer, dzięki któremu da się samodzielnie, bez pomocy zaczepić właśnie maszynę z tego typu zaczepem. Szczerze powiedziawszy, ja tego nigdy nie próbowałem, ale spróbuję dzisiaj i jestem ciekawy, czy to zadziała. Czy ja muszę jeszcze podnieść maszynę, czy opuścić delikatnie? Bo o, już mi się blokuje. Delikatnie do dołu zatem. Chyba zbyt delikatnie. O! No i to teoretycznie powinno zadziałać. Zobaczymy, czy zadziała. Szurnęło deszczem przez chwilę, ale przeszło. Tyle, że kolejne chmury widzę w drodze. Jest bardzo słaba widoczność z kabiny, jeśli chodzi o zaczep.
No i dobra, można uznać, że nie działa. Chociaż? Chociaż chyba jednak tak. Chyba jednak tak. Coś tam zadziałało, ale bez młotka i tak się nie obędzie. No. Teraz siedzi. Dobra, trzeba spiąć hydraulikę, mam w telefonie zdjęcia zrobione. Jak te przewody mają iść. Trzeba będzie nasmarować. Widzę, że tu jest skrzywiona, ale da się to wyprostować. To po prostu się na fasolkach przestawiło. Ale Ed chyba tego nie używał w ogóle. Mamy już dwa równe przejazdy, w sumie jeden. Maszyny mniej więcej ustawiłem. Widzicie, ja w zeszłym roku uprawiałem tym agregatem. A cholera, nie do końca pamiętam, jak tam te wszystkie ustawienia mają działać. I nie byłem pewien, jak ustawiać te cholerne zawory. Ale gadałem z Edem i mi mniej więcej wyjaśnił. Więc chyba wszystko gra. To ma być pomiędzy 50 a 100. Tak więc i jest. Teraz te mam pozamykać. Ten zostaje otwarty. Dobra. Trzeba się teraz przejść, zobaczyć, jak to za maszyną wygląda. Tutaj pierwszy przejazd był, tu akurat ścieżka wypada, to też będzie idealnie. Ale jest git, chodzi o to, żeby boki nie szły płycej niż środek, albo głębiej niż środek. Chodzi o to, żeby cała maszyna szła równo. No i chyba wygląda na to, że idzie. Wygląda na to, że idzie. Też wiadomo, teren nie jest idealnie równy, więc nie każda łapa będzie na tej samej głębokości. Te za ciągnikiem wydają się delikatnie płycej iść, ale to może tylko takie wrażenie.
Nie, no chyba wszystko idzie git. Z jaką tu prędkością będzie sobie poczyniał. No to damy mu 12. I chcę iść 12. Dobra, wydaje się, że mamy ustawioną maszynę, więc można cisnąć. No z tą szerokością to robota będzie dużo szybciej szła. Chociaż parę hektarów mamy do uprawienia, bo tutaj tego rzepaku było, nie pamiętam, ale pod stówę chyba. Chociaż wiadomo, nie wszystko jest jeszcze gotowe, bo jeszcze została słoma na dwóch kawałkach, na trzech kawałkach nawet. Się tylko zastanawiam, jeśli chodzi o obciążenie tego silnika, czy... No nie, no tutaj to jest ustawione pod wałek, a poza tym ja mam automatycznie on się powinien dostosowywać, więc chyba jest git. Wydaje mi się, tak jakby ta środkowa sekcja się bardziej odznaczała za ciągnikiem. No ale nie widzę powodu w sumie, czemu miałoby, jak jest wszystko tak samo ustawione. Chodzi o tego tylnego pakera. Nie wiem. Widzicie tak na środku? Ale nie no, bo to w sumie z tej perspektywy tak patrzę po prostu za kabiną i to tak może wyglądać. Dobra, na obrocie trzeba sobie ustawić 7 na godzinę.
Maszynę ustawiłem, 12 metrów szerokości, 8 oddalenia całej maszyny długości, a 3 oddalenia od ciągnika do maszyny. No, raczej to się powinno mniej więcej zgadzać, tak jak policzyłem. Serio będzie się zapychać? No tak, bo oni nie zebrali słomy, dziady. Szkur. Albo zebrali, a nie dokładnie? Niedobrze. Wypadałoby to swajcić, ale nie mam zapalniczki. Z tej strony trzeba to przejść. Ciekawe, czy to tylko na jednym przejeździe tak jest, czy na wszystkich? I nie wiem, czy to tak tyle, tak mało słomy było z rzepaku, czy oni to jakoś zebrali, a zostało. Cholera wie. Ale trochę słaba sytuacja. No dobra, tu się teraz nie zapycha. <laughs> Haha, zachwaliłem. Jednak się zapycha. Nagarnia z przodu. Nie może być idealnie. Jeszcze pozostawały jakieś oznaczniki, jakieś paliki, coś tutaj było zaznaczone. A ja nie pierdzielę, nie będę tego zbierał. Będzie fajnie, jeśli się to będzie tak zapychało. <laughs> Nie wiem, jak ta reszta przejazdów, mam nadzieję, że to tylko jeden taki, że coś im tu zostało.
Raz na jakiś czas warto wyjść zobaczyć, czy się nic nie rozkręciło, czy nic się nie poluzowało, czy wszystko na miejscu. Wydaje się, że tak. Tam jakby jedna łapa w rzędzie nie była, ale ona może tak ma być. Trzeba uważać, żeby nie spaść. Tutaj widzicie, jest założone całe oprzyrządowanie do rozpylania. No czego tam się chce, poplony najczęściej siejemy. Tu jest jakiś wyciek delikatny, trzeba będzie spróbować te przewody podokręcać, ale to jak skończę robotę. Jak mówił właśnie, że to było wcześniej. No, wydaje się, że wszystko gra. Tutaj ten wskaźnik od tego ciśnienia jest teraz w złym miejscu. Przysłania to ten cholerny zbiornik na ten pelet. Czy tam poplon. Tutaj odwrotnie założone jest końcówka, trzeba to obrócić będzie, bo ja podobno mam coś właśnie niby siać jakieś poplony. Czas mam wrażenie, jakby ta środkowa sekcja troszeczkę zbyt głębiej szła jak reszta. Jak patrzę za maszyną. Ale to też na każdym przyjeździe inaczej to się wydaje, inaczej to wygląda. To niby spoko, na poprzednim jak patrzyłem, to tak jakby delikatnie się bardziej odznaczył po prostu ten paker z tyłu. Wał. Oni w sumie na każdy wał mówią paker, ale nie każdy wał jest pakerem. Są różne rodzaje. Skoro odznacza się środek bardziej, to tak jakby środek szedł głębiej, więc jeszcze bym musiał bardziej upuścić te skrzydła. Chociaż jak one teraz podniesione są, to wydają się dosyć... No dobra, spróbuję je delikatnie puścić. To i tak widoczność jest trochę lepsza z tyłu, bo Edge się całkowicie narzeka ze względu na to, że jest zbiornik na paliwo z tyłu i tam jest całkowicie praktycznie nic nie widać. A czekaj, teraz Ja pod dwójką teraz mam... Aha, dobra. Ja pod dwójką teraz mogę sobie ustawić. Jak mam zamknięte sekcje, to ja dwójką sobie po prostu podnoszę i opuszczam tego pakera. Tego nie wiedziałem. Znaczy dwójka to jest odpowiedzialne za podnoszenie i za opuszczanie. A... Jest jakoś płycy? Głupoty gadam. Dwójka jest odpowiedzialna za podnoszenie i opuszczanie, ale nie całości, a po prostu samych boków. Tyle, że tego nie można zrobić, dopóki się nie złoży tych pierwszych sekcji, które mam pod trójką. Ale teraz jak opuściłem całkowicie ten, to jakby płycej całość szła. A co pokazuje wskaźnik teraz? A, teraz wskaźnik pokazuje całkowicie co innego. Teraz musimy się... O, pomiędzy 50 a 100 ma się znajdować, tak jak teraz. Teraz powinno być git. No zobaczymy. Czyli może ten paker nie był na odpowiednim poziomie? Ciekawe. No idziemy. No i jest podobnie jak było wcześniej. No dobrze uprawia. To się raczej nie ma co na siłę doszukiwać. Mi się tak wydaje, że ten środek się bardziej odznacza, ale to może tylko po prostu moje wrażenie. Tu muszę uważać, bo woda wywaliła strasznie głęboką jamę. Trzeba powolutku. Ale mimo wszystko próbować to uprawiać powolutku, żeby to się jakoś tam wyrównywało, chociaż to by pasowało czymś to dedykowanym uprawić, nie wiem, jakimś małym gruberem, czym cokolwiek, to by najbardziej pasowało ziemi nawieźć, to by zrobiło największą robotę. No 13 km mam ustawiony tempomat i tak wychodzi najlepiej. Nie ma też coś za bardzo z prędkością szaleć i maszyny męczyć. Już na ten moment ponad 50 hektarów, godzina prawie 19. Biorąc pod uwagę, że zaczynałem o której ja zaczynałem? Około 12. W sumie nawet spoko rezultat.
Robię poprzeczkę na jednym z dwóch mniejszych pizdryków i zostanie mi poprzeczka na tych polach po tej stronie, na tym dużym kawałku, na którym to dzisiaj zaczynałem. I później co? Koniec? Skończyć? Czy jeszcze pojechać na drugą stronę pouprawiać? Nie wiem sam, powiem wam szczerze. Zastanawiam się nad tym. Paliwa dużo mi nie zostało. <laughs> Znaczy, o ile zostało? Coś pomiędzy 15 a 30, bo to tak... No ten wskaźnik, nie wiem, o co chodzi, czy oni nie mogą tego jakoś naprawić, w JohnDeere jest to w miarę precyzyjne. A tutaj wachluje, skacze. Tutaj nawet jak zatankujesz traktor do pełna, to ci 100% nie pokazuje, tylko pokazuje niekiedy 85, 90, więc no nie wiem, na ile można temu tutaj wskaźnikowi wierzyć. Znacząco ułatwia fakt, że jak robiłem tym bezorkowcem, to się dobrze skupiłem właśnie tutaj na tych rożkach, że na parę razy przyjechałem, że tym agregatem wycofuję na raz, zgarniam to, wyrównuję i jest efekt fajny. Taki jaki mi się podoba. A niczego Edowi nie ujmując, na tych polach, co uprawiałem po nim, w sensie, bo część pól uprawiałem właśnie tym bezorkowcem już same ścieżki, potem jak on zrobił tym agregatem, to było dużo rożków po prostu zostawione. Sam zresztą powiedział, że mu się nie chciało. Że mu się nie chciało. A nawigacja myśliwa zrobiła, znaczy sam siebie. Nie chciało mu się wycofywać na dwa razy. A mi się chciało i wygląda to troszkę lepiej, moim zdaniem. Z czym można się rzecz jasna nie zgodzić. Standardowo zachęcam do zostawienia pod filmem reakcji w postaci komentarza i lajka i też o subskrybowanie kanału, jeśli tego nie robicie, a znacząca część osób, co mnie dziwi, oglądająca filmy tego nie robi. Nie wiem, przecież to jest proste, łatwe i usprawni to oglądanie, więc zachęcam jak najbardziej do subskrypcji. A idziemy po 4000, także to wiecie, to nie ma żartów, to już są srogie, srogie liczby. Cóż to za ptactwo? Jest to jakiś ornitolog, to jak mewy wygląda moim zdaniem, chociaż do morza to my tu kawałek mamy. W linii prostej pewnie z godzinka drogi jest. Nie wiem, ile taka mewa ma zasięgu na jednym paku.
Nikt nie dzwoni do mnie, nie wiem czy koszą, czy nie koszą. Tutaj ten Lexion, który ostatnio kosił rzepak naprzeciwko, widzę, stoi, czyli rzepak zbyt mokry, żeby kosić. To nie wydaje mi się, żeby nasi kosili pszenicę, mimo że rzepaku nie mamy. Także w tym roku te żniwa nie tylko w Polsce szarpane. Tutaj też. I nie jest w ogóle ciepło. Były upały w czerwcu, a teraz na razie kiedyś było, teraz nimo. No i w porządku, trzeba zakończyć. Ja Claasa zaparkowałem. Miałem przyjeżdżać jeszcze na tamte następne pola i tam go zostawiać, ale stwierdziłem, że zrobię to jutro. Poza tym tym busem trochę mi stanął i nie bardzo mi pasuje, bo ten agregat jest dosyć długi. Myślę, że najlepiej, żeby wyjechać z tego pola, będzie najlepszym sposobem będzie wycofanie stąd sobie na tą drogę i wyjechanie w tą stronę, ale to będę się jutro martwił i zastanawiał. A dzisiaj wracam. Jutro też jest dzień, więc widzimy się najpewniej jutro.